Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym filmie, widzowie, do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo zostawiacie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz piszecie komentarz. Jak widzicie, pierwszy taki odcinek z kamerką, dlatego musicie mi to wybaczyć. Będę się troszkę stresował na materiale, ale kilka tych filmów dalej i myślę, że będzie już to normalnie wyglądało. Jak widzicie na Case Dropie mamy nowe, nowy event Kiss or Slam, no i nowe skrzyneczki. Dzisiaj, jak widzicie, robimy sobie mm, od pięćdziesięciu złotych do kosy na tych nowych skrzynkach, dlatego y, tych lepszych nie będę otwierał, ale w następnym odcinku na pewno jak będę miał dużo więcej, to sobie je przetestujemy, także bez przedłużania dajcie widzowie łapeczkę w górę, żebym się oswoił z tą kamerką e, i będzie, będzie lepiej, będzie lepiej, bo filmy z kamerką, wiecie, są lepsze. Teraz lecimy z grubej rury, bo otwieramy za dwadzieścia złotych e, pierwsze dwie skrzyneczki i powiem Wam tak, otworzyłem tak szybko i zapomniałem, że robię challenge od pięćdziesięciu złotych do kosy i teraz z dwudziestu złotych mam złoty dziewięćdziesiąt osiem. No także zdecydowanie tak to nie miało wyglądać, jak sami widzicie, ale dobra, dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy Kupidyna to była otwarta. Dobra, mamy Amor Miłości, e, to sobie też otworzymy. No i widzowie, pamiętajcie, dwadzieścia złotych kolejny raz leci. Pamiętajcie, że pierwszy link w opisie macie kodzik na case dropa i teraz fenomenalnie, bo leci czerwony widzowie skin za trzydzieści siedem złotych. Nawet jest to Battle Skirt, ale skrzynka kosztuje pięć dziewięćdziesiąt osiem. Pierwszy link w opisie wbijajcie, bo z moim kodzikiem dostajecie aktualnie podczas eventu trzydzieści procent do wpłaty. Także myślę, że się naprawdę bardzo, bardzo opłaca. Możecie wpłacić każdą metodą. Także serdecznie wszystkich tutaj zapraszam. Mam jeszcze dwanaście złotych, plus dzisiaj będzie od pięćdziesięciu złotych do kosy, plus te, e, serca, które zbieramy w eventowych skrzynkach, ale to, e, tak jak standardowo w każdym evencie. No i otwórzmy sobie jeszcze skrzynkę Slime Man, dziewięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze. Mamy też naprawdę fajne itemki, ale zobaczymy, co będzie, widzowie. Mam nadzieję, że, że coś podobnego do kałaszka, no nie, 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 na pewno nie, bo tutaj mamy skina o wartości chociaż dziewięć sześćdziesiąt dziewięć, to nie ma tragedii. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Dobra, przejdźmy sobie na upgrader na spokojnie. Weźmy sobie te, te tańsze itemki. A nie, ten digielek nie, nie bierze udziału. siedem trzydzieści jeden na razy dwa na taki pojemniczek, pięćdziesiąt procent szans. I kurczę, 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 to niestety nie siada. Boli to, bo wiecie, każdy upgrade w tym odcinku jest ważny. Aktualnie w ekwipunku mam czterdzieści sześć złotych, ale przejdźmy sobie do eventu i przetestujmy sobie event. Zobaczcie, pamiętajcie, że jak nie chcecie wydawać serduszek, to zbieracie po prostu je i na koniec eventu dostaniecie skina za Za serduszka. W ogóle przepraszam za taką jakość kamery, jakoś mocno tak patrzę, jakoś mocno się odbija. Muszę w następnym materiale to ogarnąć. Przepraszam widzowie, tak jak mówię, jest to pierwszy filmik, e, z kamerką, dlatego musicie mnie zrozumieć. A ja sobie tutaj pootwieram te, e, pudełeczka, cyk, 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 za pięćset tym razem i walnijmy sobie, a za tysiąc też. Zawsze to tam skiny do ekwipunku. No i pięć koła zostało. E, tutaj mamy zdrapeczki. A tutaj mamy oczywiście, to zdrapeczki sobie zostawimy na później, a resztę wrzucimy sobie tutaj do, e, do, do, do Kiss or Slama. Wytwarzamy prezent, mam nadzieję, że się uda dostać skinka. O kurczę, no ale jak widzicie, animacja jest fenomenalna, ale niestety dostajemy tylko cashback za dwa pięćdziesiąt. Tak to niestety wyglądać nie powinno, ale troszkę tych skinów tu wpadło, mm, dlatego no coś tam na pewno się przyda. No najdroższy za dwa czterdzieści cztery, mogło być na pewno zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Mm, dziesięć złotych też walnijmy sobie na razy dwa znowu na lewą stronę, mam nadzieję, że tym razem odda. No kurczę. I drugi upgrade z rzędu niestety nie oddaje, już widziałem, jak to się kręci, że nie wpadnie, ale do trzech razy sztuka, jak to się mówi, musi dać teraz. czternaście złotych na dwadzieścia osiem, proszę. Dobra, już widzę, jak się kręci, siedzi bardzo ładnie. Okej, mamy Galilka za dwadzieścia cztery złote w StatTraczku. Fajnie, fajnie. I w tym momencie już mamy w ekwipunku, widzowie, sześćdziesiąt jeden złotych. Sprzedam to sobie i otworzę sobie jakąś droższą skrzynkę z eventu. Myślę, że bukiet róż za trzydzieści jeden złotych będzie odpowiednią skrzynką, bo ten walentynkowy prezent troszkę za droga. trzydzieści jeden ziko wydajemy sobie, no i może jakiś fajny itemek poleci. Na to oczywiście liczę. No niestety jest C Z ka, która kosztuje chyba z pięć złotych. siedem dwadzieścia dziewięć. O kurczę, już był naprawdę fajny proficik. No a wracamy niestety do punktu wyjścia, nawet jesteśmy troszkę w plecy. Dobra, sprzedamy to sobie i wiecie co? Otworzę jednak skrzynkę jeszcze jedną, Blue Love, e, niebieska miłość, trzydzieści siedem złotych. No jak tutaj nic nie poleci, to już lecimy upgrader na kosę. Będzie naprawdę ciężko, ale próbujemy, no ryzykujemy. Może akurat freehand poleci. Nie leci freehand, leci scout, który nie wiem ile jest warty. czternaście złotych tylko, o kurde. O kurczę, przepraszam widzowie was za to. Znaczy w sumie siebie muszę bardziej przeprosić. Dobra, no już lecimy upgrade na kosę. No bo nic innego tutaj nie zrobię. Nic innego tutaj nie zrobię. Za dwieście jest jakaś koska w ogóle. Kurczę, no już był taki fajny proficik. No zobaczcie, nie ma żadnej kosy? Do dwustu pięćdziesięciu złotych nie ma kosy żadnej?
O, o my g-, dobra, muszę najpierw chyba zupgrade'ować, bo za duży byłby procent. Dobra, zupgrade'ujmy sobie na razy pięć, albo nie, na razy dwa. Dodamy te pięć złotych, damy prawą stronę, siedemdziesiąt dwa procent na taki O P dziewięćdziesiąt. Dobra, hamuj, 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 hamuj. Wawrzonie hamuj. Dobra, siadło widzowie. I mamy dwadzieścia cztery złote i teraz powinna jakaś koska się już tu pojawić. Mamy, dobra, mamy najtańsza kosa w tym momencie dwieście czterdzieści złotych. I jest to dziewięć procent szans. Jakby to się udało, byłoby to coś niesamowitego. Może pierwszy odcinek z kamerą przyniesie szczęście. Zostawcie widzowie i tak łapeczkę już w tym momencie. Komentarzyk, jeśli chcecie wygrać też skina, który wam się wyświetlił wcześniej. Oglądajcie cały film. To będzie więcej odcinków z kamerką. Wydaje mi się, że lepiej się to ogląda. A ja nie przedłużam i upgrade'uję. Ustawię sobie środek. Środek, dół, upgrade'ujemy i... No i już widzę, że to niestety nie siadło. Z lewa góra, prawie środek, góra. Ale no cóż widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli chcecie więcej materiałów, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja już nie przedłużam, widzimy się w kolejnych materiałach. No i niri.